Cud na Wembley otworzył mu nam drogę do Mistrzostw Świata. Kibice radzili Górskiemu: powiedz pan swym kochanym chłopakom, że finał Polska-Brazylia byłby wydarzeniem na miarę dziejów. Nie będzie zakątka ziemi, nawet u Eskimosów, czy na biegunie południowym lub jakiejkolwiek wyspie Wielkiego Oceanu, aby imię Polski nie było na ustach. Płynęły też listy do Zakopanego, gdzie piłkarze przygotowywali się do mistrzostw. Panie Kazimierzu, pisano, nasze oczy niewątpliwie zwrócone są na pana. Pan jest nadzieją i zbawcą. Czeka pana wielki egzamin, albo sława, albo upadek straszny. Jeśli zwyczajny człowiek, taki jak Górski, chciał osiągnąć sukces, który na pierwszy rzut oka przerastał jego zdolności, nie tracił czasu na wygłaszanie przemówień i wymachiwanie rękami. Starał się skupić i skoncentrować energię na swoim zadaniu. Kibice patrzyli na football jak na wyrwane fragmenty zdarzeń, a nie proces, jaki dokonywał się w polskim piłkarstwie. Górski jeździł do klubów, zapraszał trenerów do konsultacji. Pytał starszych zawodników, co sądzą o składzie, kogo by jeszcze widzieli. Wśród jedenastu zawodników każdy był innym człowiekiem, inaczej patrzył na świat i inaczej na piłkę nożną. Szanowny trenerze, pisał Stefan Brewiński, dawny piłkarz, a obecnie ksiądz w Zdziłowicach. Przede wszystkim szybkość. Kto pierwszy dobiegnie, ten strzeli. I faule. Na miłość boską niech pan musiał mocno na siebie uważa. Przecież rzut karny to gol. Ślamazarne sparingi z ligowcami Węgier, Belgii i Hiszpanii musiały denerwować widzów. Jeszcze na lotnisku przed odlotem piłkarzy mówiono: ostatni mecz kadry był pożal się Boże. Gadocha ciągle się kiwa, zgłupiał czy co, a lato? Tym pożegnaniom na warszawskim Okęciu towarzyszyła nadzieja na cud, który się zdarzył na Wembley. Jesteśmy przygotowani i spokojni, odpowiadał Górski. Na konferencji prasowej przed odlotem ktoś zaproponował, by nasi piłkarze wystąpili w R F N w normalnych fryzurach, ale Andrzej Kozera z telewizji nie poskutkowało. W samolocie Górski przeczytał telegram. Kaziu, Polska ci ufa. Po półtorej godzinie lotu samolot Tu sto trzydzieści cztery wylądował w Stuttgarcie. Stąd piłkarze pojadą do małego miasteczka Murrhardt. Gorące powitanie i nerwowe rozmowy. Czy wszystko w porządku? Na początek organizatorzy wypłacili dwieście tysięcy marek na życie, później uregulowali resztę. Po dwadzieścia pięć procent z dochodów każdego meczu. Ze Stuttgartu do Murrhardt czterdzieści kilometrów. Hotel Zone Post z sauną, basenem, gabinetem odnowy biologicznej, salą kinową. Można było intensywnie trenować i odpoczywać.